Witajcie, yy, moi drodzy yy, widzowie, yy, w kolejnym odcinku z gier. Chciałem powiedzieć, że kończę serię w tym momencie z Minecraftem. No, wiem, że nasza seria i przygoda na tym świecie długo trwały, naprawdę długo. Yy, I generalnie, że to jedna była z lepszych w ogóle od serii odcinków na tym kanale, ale no niestety, no nic nie trwa wiecznie, no i no, czasami trzeba powiedzieć no stop, no. Już jestem wyczerpany tym nagrywaniem ciągłym. No nie było przez dłuższy czas ostatnio filmów przez to, że niedziela była, no i po prostu nie miałem siły nagrywać. No, także no ciężko jest, no zrozumcie też, no, że i nawet jeżeli się nagrywa filmy, to to nie jest takie proste, żeby zachować to wszystko w równowadze, no. Wiadomo, no, sprawy inne, no nie, ale gry, no to też są, no i mój kanał staram się rozwijać jak mogę, dlatego wrzucam wam ten film, żeby powiedzieć wam, że odchodzę z Minecrafta, no. Nasza seria trwała ok, no i no myślę, że całkiem była udana, no. Odsyłam oczywiście serdecznie na moje inne serie typu yy, Geometry Rush, yy, Hat Piggies, moje naukowe serie, czyli Matematyka na ziarenkach oraz yy, Ekonomia i Biznes i tak, ekonomia. No i jakie jeszcze mam tam serie, no ciekawe, no jakieś tam się znajdą, z geografii jeszcze seria ostatnio była, no więc eksperymentuję tutaj z różnymi materiałami, żeby dla moich widzów to było jak najbardziej przystępne, no wiecie, rozumiecie. Yy, że to tyle chciałbym powiedzieć. Do zobaczenia w następnym filmie generalnie, no i, no i, no i cześć.